Siema, z tej strony SUSeł, dzisiaj sobie jesteśmy w Rebirth Champions X. No i wyszła nowa aktualizacja, zaraz wam powiem, jak się nazywa. Ale na starcie by było mi bardzo miło, gdybyście zostawili subskrypcję i łapkę w górę. Z góry dziękuję, to naprawdę mnie wspiera i tak dalej. A ja już lecę do omawiania update'u. Ok, standardowo sobie zobaczmy na update loga. I tak, wyszedł update 18. Dodano Secret, znaczy Space Lab, sorry, czyli ta nowa mapa właśnie, tak się nazywa też aktualizacja. Jedno nowe jajko, 9 nowych petów, Trading Plaza, zaraz też ją wam pokażę. To moim zdaniem jest jedno z najlepszych, ale to zaraz. Trzy nowe exclusives, że pety, tańsze upgrade'y za kokosy i w końcu się tego doczekaliśmy, bo one były tak czy siak za drogie. New Potion Bundle, chyba w sklepie to za Robuxy jest. More Trades in History, dwa nowe Rebirth Buttony, trzy nowe Tap Skins, more upgrades, jedna nowa aura, jeden nowy kod, no i bugi naprawione i tam jakieś małe dodatki, których pewnie i tak nie zauważymy. Także ja bym zaczął od trzech nowych ekskluzywów i tak one się prezentują. Dodano Teddy Beara, Fire Bee i Dreamy God. Te pety są drogie, ja raczej ich nie kupię, bo to jest, no wiecie, no 299 Robux to jednak piechotą nie chodzi. No i kolejny tutaj mamy Bundle Boost, 30% sale. Kto to kupi w ogóle jak za 699 Robux? No chyba nikt, nie? No bo za takie boosty to się nie opłaca. Okej, kolejny tutaj są tańsze upgrade'y. Jak widać, są na pewno tańsze, bo ten plus jeden pet equipped pewnie każdy wiedział, że kosztuje 100B, a teraz 25B. Nie wiem, jak inne upgrade'y, ale chyba Luck Multiplier kosztował 10 tutaj B na tym, albo 15, a teraz 5. Więc no jest fajnie, przynajmniej jeszcze łatwiej będzie te upgrade'y zrobić, bo prawie to było niemożliwe do zrobienia, ale okej. Więcej trade historii sobie sami sprawdźcie, ponieważ ja nie robię jakoś trade'ów, dlatego właśnie sami sobie sprawdźcie, no i tyle. Dwa nowe Rebirth Buttony tu są. Ja oczywiście od razu kupuję, bo mam bardzo dużo gemów. Trzy nowe skiny do kliknięć, to sobie wchodzimy. Tak, są trzy nowe, kupuję oczywiście wszystko naraz. Mamy już prawie dwa razy większy mnożnik niż wcześniej, dlatego fajnie. Do dorabiania topki, bardziej to do podbijania topki się przyda na pewno. More upgrades, czyli tutaj Space Upgrades powinno być więcej. Nie ma, więc nie rozumiem. Chyba tam na jakby tym świecie, tamtym plażowym, chyba, bo w tych tutaj upgrade'ach nie ma, jak widzicie, tylko te Rebirth Buttony były. By the way, już dobiliśmy do 50 Rebirth Buttonów i tutaj <laughs> jest tyle samo, co tych click multiplier, więc no mega wow. Nie wiem, tego more upgrades nie mogę znaleźć, dlatego lecimy sobie do kolejnego podpunktu. Jak wiecie, gdzie te upgrade'y są, bo ja nie widzę jak na razie, to napiszcie w komentarzu, to wam przypnę serduszko. Dodali jedną nową aurę, więc idziemy sobie na Atlantis. Ok, i tutaj jest, to są aury i wchodzimy i tak, jest nowa Atom Aura.
Kupujemy sobie, jest bardzo tania jak dla mnie przynajmniej. Oczywiście musi się to bugować z tą aurą, że mam hide, ale tak naprawdę to widać ją. Nadal ją widać, nie wiem, co jest, coś się zbugowało. To okej, no nadal jest, dobra, już nie ma, więc jest git. Nowy kod, czyli chyba Space Lab, z tego co wiem. Okej, nie, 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 to pewnie Lab jakoś tak to będzie, Lab. Tak, Lab i dostajecie dwa boosty na dwa razy lucka, więc myślę, że mega przyjemnie i wam się to spodoba. Okej, a więc teraz sobie sprawdźmy najnowszą mapę, czyli Space Lab. Klikam teleport, okej, i jesteśmy, prezentuje się mega kozacko, no i jest mega ładna, jak widzicie. Tak jakby tu jest laboratorium, jajko i tak dalej. W ogóle patrzcie, jakie fajne jajko, tak jakby probówka jakaś z płynem jest jako jajko, więc no mega fajny pomysł i szanuję Powerful Studio, że takie pomysły są robione. W samym wnętrzu tego laboratorium jest jakby tutaj kapsuła z Roxkiem, czyli twórcą tej gry. Tutaj jakieś biurka są, jakieś tablice, projektory właśnie, czy tam lampy. No i jest to jajko, co już przed chwilą mówiłem. Więc ja teraz lecę wydropić te wszystkie pety oprócz Mythicala, chyba że mi wydropi pomiędzy, jak będę dropił, to wtedy najwyżej zobaczycie też Mythicala. Więc zaraz się widzimy. Dobra, więc mam już te wszystkie pety. Klikamy sobie tutaj, aby widzieć te pety. Okej, więc to czekajcie jeszcze chwilę. Okej, więc to jest common, to jest uncommon, to jest rare, to jest epic i tu jest legenda. Ta legenda jest taka właśnie w takich kolorach fajnych, bo czarno-białych. W sumie mi wszystkie legendy się podobają, więc no tak jak zwykle się podoba, no i tyle. Niestety te pety nie mają mnożnika do kokosów, ale no bo w sumie one nie są z tego eventu, więc no po co by miały być te mnożniki do kokosów, nie? Okej, więc teraz nam zostało ostatnie, czyli TRADING PLAZA, dlatego ja tam idę i zaraz się widzimy. Aha, czyli to jednak trzeba wykupić albo za 99 gemów, albo za jeden, znaczy sorry, za 99 robuxów, albo za 1 bilion gemów. Dlatego wiadomo, za co kupuję, bo no nie opłacało się po prostu. Dlatego zaraz się widzimy. Dobra, więc widzicie, jak to już wygląda. Jest jakby spawn, ta fontanna tutaj, na której się z wami zawsze witam. Jest tutaj jakby ci gracze, co są w topce, top 3. Są topki, jest indeks, no i w sumie tyle. Jeszcze chciałem tu sprawdzić, bo ja chyba tu miałem już dodatkowego peta w indeksie, tak w ogóle. Tak, mam dodatkowego peta, ale jeszcze oprócz tego to da się tu tradować. I jak widzicie, większość tutaj ma trady, no bo po co w sumie nie mieć trade'ów, bo to jest TRADING PLAZA.
Nie wiem, dajmy takiego chłopa, dam mu jakiegoś peta, najnowszą legendę może. Nie wiem, niech ktoś przyjmie, to dam im tam. O, dobra. Dam im za free tą legendę. O, tutaj jest ready. Niech przyjmie. Aha, nie przyjmuje, to może temu dam. Ciekawe, czy będzie chciał. Uwaga, nie wiem, coś się teraz zbugowało, więc jednak nie dam. Okej, mam już trade'a i teraz może uda mi się dać tego peta. Ready, no i daj ready, chyba że nie chcesz tej legendy, a to jest najnowsza. Aha, on mi chce dać Royal Krakena, a ja chcę mu tylko to dać. No więc nie chcę. Dobra, może nie będę robił tych trade'ów z tymi ludźmi, bo oni ewidentnie nie chcą nic. Okej, ale jeszcze dzisiaj chciałem sobie odebrać tutaj Summer Pass, dlatego sobie wchodzimy, jak widzicie, już cały można odebrać. Kupuję to za tokeny i sobie odbieram. Oczywiście na dwóch kontach jakby co. Okej, a więc mamy tutaj peta Summer Islands. Nie wiem, coś się chyba zbugowało, bo to jest jakiś skorpion. Co się stało, nie wiem. Tu jest jakiś skorpion, a tutaj tak. Dobra, nie skomentuję tego. Dalej mamy kokosy, boosty, kolejne boosty, dwa razy gemy, dwa razy rebirthy. Teraz kokosy i dwa razy kliki. Summer Hydra, Summer Marshmallow. Nie wiem, czemu akurat pianka w lato, ale okej. Kolejne boosty, teraz special są, znaczy był tutaj jeden special. Kolejne speciale teraz są, no i kolejne speciale, no i teraz już pety. Dlatego sprawdzamy sobie teraz pety, jak wyglądają. Ok, a więc mam już te pety założone. Oznaczamy sobie tutaj, o tutaj. I tak one się prezentują. A więc to jest ten pierwszy za darmo jakby z pierwszego dnia. Tu jest ten z pierwszego dnia płatny. Tu jest ten z pierwszy, znaczy nie z pierwszego dnia, tylko ten jakby po środku darmowy. Tutaj jest ten pośrodku płatny. Z tego co wiem, tutaj jest ten płatny z ostatniego, a tutaj jest darmowy z ostatniego. Pety są prawie wszystkie takie żółte, no bo to jednak wakacyjne, plaża, słońce, nie? Więc takie żółte bardziej. Mi się one podobają, a teraz lecę na drugie konto poodbierać sobie pety i boosty. Właśnie z tego oto tutaj Summer Passa. Dobra, jestem na drugim koncie i sobie odbieramy. Teraz to sobie tak przeskipujmy, bo w sumie i tak mam te wszystkie pety, już wam nie muszę mówić, bo i tak wiecie, co już jest. Okej, odbieramy sobie boosty teraz. Teraz zaraz będą special boosty, z tego co widzę, tak, już się zaczynają. No i ostatnie pety, no i koniec tego Summer Passa. Petów wam nie będę pokazywał, no bo po co, nie? Jakby to nie ma sensu, bo już widzieliście na drugim koncie. Dobra, więc to by było na tyle z tego odcinka. Możecie dać znać w komentarzu, czy wam się podobał. Wpadajcie na grupę na Robloxie, linka macie w opisie. Macie tam fajne koszulki i w ogóle dołączcie, bo by było mi bardzo miło. Tak samo jakbyście zostawili subskrypcję i łapkę w górę. Z góry dziękuję, bardzo to wspiera kanał i tak dalej.
Jeszcze możecie udostępnić ten film swojemu znajomemu, aby <clears throat> wiedział właśnie, że była nowa aktualizacja w Rebirth Champions X. No i wpadajcie na ostatnie odcinki, no i co? Ja byłem SUSeł, no i mówię wam po prostu siema.